Cześć! Dzisiaj chciałam powiedzieć troszeczkę o apteczce dla maluszka. Jak widzicie, tutaj sobie przygotowałam kilka rzeczy. One tak nie są zazwyczaj zapakowane, ponieważ one to są tam pozbierane z różnych miejsc w mieszkaniu. Natomiast tutaj chciałam właśnie pokazać, co nam się super przydało i co warto mieć na samym początku w apteczce. Tak więc tak, może zacznijmy od czegokolwiek, tak? Pierwszą rzeczą, jaką tutaj mamy, są kompresy jałowe. Na samym początku, jak pępuszek jest gdzieś tam podrażniony, czy wiadomo, musi się wygoić, to warto mieć do przemywania gazy takie jałowe. One są pakowane w ten sposób, są bardzo mięciutkie. Ja to akurat mam z Medicom, pakowane po bodajże 25 sztuk razy 2. No, bo w jednym takim tym są właśnie dwie gazy. Albo właśnie do przemywania pępuszka też super są takie zwykłe patyczki, bo tam łatwo sobie dojść. I teraz tak, ja na przykład nie widzę sensu w kupowaniu tych takich specjalnych patyczków dla dzieci, ponieważ i tak tych uszu się nie wiadomo jak tam nie przeciera. Ja swojemu maluszkowi przecieram uszka, jak już je zamoczę, to przecieram później tak zwyczajnie, tak na zewnątrz, nie wkładając tego do uszka, bo nie można tego wkładać do uszka, w ogóle nie można w ogóle grzebać jakkolwiek dziecku w uchu, więc ja nie widzę sensu kupowania 2 czy 3 razy droższych patyczków specjalnie przeznaczonych dla dzieci, bo wystarczy mi to zwykłe osuszenie tutaj małżowiny naokoło, na zewnątrz i tyle, tak? Więc te patyczki się przydają do i pępuszka, i do uszków i my je cały czas używamy, też jest chyba drugie czy trzecie opakowanie. Ogólnie też polecam mieć ze sobą, jeżeli ktoś tak na co dzień przemywa oczka, to zwykłe też takie niejałowe kompresiki. Te są akurat twarde. Pani mnie nie zrozumiała, bo raz kupiłam takie mięciutkie i one chyba były z kompresy niejałowe bodajże, bo to są akurat z gazy bawełnianej, a ja nie chciałam z gazy, tylko są też chyba z włókna bawełnianego czy coś takiego i one są tak samo mięciutkie jak te. No ale tutaj mnie ktoś nie zrozumiał, więc no trudno. Teraz na razie przemywam tym tak delikatnie oczka, żeby gdzieś tam nie zaropiały. Jeżeli chodzi o przemywanie pępuszka, to ja wiem, że powinno się przemywać zwykłą wodą i my tak ogólnie robiliśmy. Natomiast warto mieć w swojej apteczce Octenisept, ponieważ jeżeli coś naprawdę się złego stanie i tak dalej, to warto mieć to i tym gdzieś tam troszeczkę pogmyrać przy tym pępuszku, bo nam troszeczkę gdzieś tam jakiś delikatny stan zapalny wszedł, więc to się super przydaje. Tak, teraz następną rzeczą to jest termometr. Tylko najlepiej mieć moim zdaniem termometr taki elektroniczny, który jest taki bardzo elastyczny, tak, bo ja nim, wiadomo, no, <laughs> że tak powiem, w tyłeczku się mierzy temperaturę, więc moim zdaniem super się sprawdza. Mamy też taki bezdotykowy i on jest taki naprawdę do pierwszego jakiegoś takiego sprawdzenia temperatury i jeżeli na nim wyjdzie gdzieś coś troszeczkę podwyższone, czy widzimy, że rzeczywiście córka jakoś dziwnie i specyficznie się zachowuje, no to wtedy używamy tego, chociaż ja mówię, ja wolę ogólnie zazwyczaj tego użyć i tu wiadomo, troszeczkę oliwką posmarować i wkładamy. I z tego, co mi mówiła położna i pediatra, to od temperatury, która w tyłeczku, tak? Od temperatury, która wyjdzie na tym termometrze w pupce, odejmujemy jeszcze pół stopnia i to jest ta prawidłowa temperatura. Kolejną rzeczą są takie zwykłe płatki. One mi się przydawały często właśnie jak gdzieś tam na przykład córka na szybko ulała, czy na przykład gdzieś tam lekkie miała zanieczyszczenie, tutaj wiadomo gdzieś tam przy odbycie czy coś, no to wtedy właśnie w wodzie maczałam taki właśnie płatek i on mi się właśnie super sprawdzał, ale do takich większych rzeczy to super się sprawdzają właśnie też takie płatki, ale to powiem może tam później bądź w innym filmie. Nie wiem, czy ja rozdzielę te filmy na więcej, nie wiem, ile ten mi zajmie, tak więc zobaczymy. Ale to też się super właśnie sprawdza do jakiegoś tam przemywania, gdy dziecku coś się ogólnie gdzieś tam, nie wiem, czy paznokietek, ostatnio mieliśmy właśnie zakażenie paznokietka tutaj, czy okolicy paznokietka, no to właśnie oktaniseptem przykładaliśmy, no i w ten sposób tak robiliśmy, więc no to jest takie, można to podciągnąć właśnie pod apteczkę, można to podciągnąć pod kosmetyczne rzeczy, jak kto tam woli. To nie pod apteczkę. Teraz kolejną rzeczą jest Linomag. Ogólnie maść czy tam krem do pupy. My używamy cały czas. Przy każdej zmianie pieluszki używamy Linomagu. Już wolę tego użyć, niż tego nie użyć i później gdzieś tam leczyć odparzenia, czy na przykład, nie wiem, zbyt często leczyć te odparzenia, tak więc ja już wolę zakupić gdzieś na aptece jakieś, no tam to kosztuje jakieś, znaczy może nie grosze, ale ja kupuję tą większą, to większe opakowanie, ono ma 200 mg na gram i kosztuje jakieś 17-18 zł, tak więc ja zazwyczaj to zakupuję. Kolejną rzeczą jest oczywiście sól fizjologiczna. Ja tą solą przemywam oczka i teraz już tylko do tego używam. Kiedyś zakrapiałam nosek solą fizjologiczną, natomiast Dowiedziałam się, że to jest, no, może podrażnić na dłuższą metę nosek, tak więc sól fizjologiczna i ona też jest owszem, i tutaj jeżeli chodzi już o nosek, tak, to powiem o kolejnych dwóch rzeczach. Sól fizjologiczna przydaje się do używania katarku. Ja jestem zwolenniczką katarka pod odkurzacz. Super nam się sprawdza, super wyciąga smarki z nosa. Na samym początku córka miała cały czas katar. Ona zresztą codziennie rano ma katar i na samym początku codziennie jej odsiąkaliśmy rano i wieczorem. Natomiast dowiedzieliśmy się, że używanie codziennie katarka jeszcze jakby nasila ten katar, tak? No bo dziecko często ma ten katar, ponieważ na przykład tak jak teraz jest okres zimowy, jest ogrzewanie, więc ta śluzówka nosa, ja zresztą sama mam teraz katar, a chora nie jestem. I śluzówka sama wytwarza ten katar, żeby nawilżyć nosek. A my to cały czas jakby odsączaliśmy, więc to jeszcze więcej jakby nasilało ten katar. Teraz używamy codziennie i to pokażę. I to też właśnie bardzo warto mieć. My akurat mamy ze Sterimar, nie wiem jak to się czyta, ale chodzi o zwykłą wodę morską. Ja akurat polecam tą, nie wiem czy tę wodę. Nie wiem, czy są jakieś jeszcze inne, ale o co mi chodzi? Tutaj chodzi o to, że tą sól możemy w każdej pozycji zaaplikować, czy to do góry, czy to na dół, czy bokiem i tak dalej. Ona w każdej pozycji właśnie psiknie. Nie jest jakaś super droga, nie pamiętam teraz, bo jej się często nie kupuje. Używamy tego codziennie i zauważyliśmy, że rzeczywiście ten nosek jest nawilżony, tego katarku jest mniej. Co prawda córka co rano ma katar, taki, jak my to nazywamy, takie babole ma w nosie, ale ja też mam katar, chyba ma to po mnie. Kolejną rzeczą, którą warto mieć na samym początku, aby gdzieś tam się zabezpieczyć. Jednej rzeczy nie wzięłam tutaj, widzę, to są czopki z paracetamolem, które działają dość szybko. Natomiast jak już dziecko jest troszeczkę starsze, cięższe, no to te czopki się nie nadają, no bo trzeba by było czasem 2 albo 3 czopki wsadzić dziecku do tyłeczka, a to chyba nie o to chodzi, więc super przydają się krople. My akurat mamy pedicetamol, a nie chcę tutaj, żeby jakoś, nie wiem, promować czy coś takiego, bo są różne krople z paracetamolem, natomiast my używamy pedicetamol. Teraz ostatnio nam się przydał. Za pierwszym razem użyliśmy, gdy podcinaliśmy wędzidełko i przy pierwszym karmieniu dziecka córka bardzo płakała, więc użyliśmy raz tego pedicetamolu i teraz jak córka gorączkowała, to też tylko tego pedicetamolu. Zakupiliśmy też Nurofen Forte dla dzieci, natomiast tego nie użyliśmy. Nurofen Forte w ogóle jest używany i uznawany jako taki lek jakby specjalnego działania, gdy już naprawdę pedicetamol nie działa, no to wtedy ten Nurofen się daje. Natomiast u nas pedicetamol bardzo fajnie zbił gorączkę, więc tylko jego używaliśmy.
Co my tutaj jeszcze mamy? A to są jakieś próbki, to nie będę o tym mówić, bo to bez sensu. Później tak, probiotyk. Ja tutaj mam kolejne pudełeczko. Nie chcę tutaj w jakikolwiek sposób promować konkretnego probiotyku, bo każdy używa jaki chce i każde dziecko powinno, no każdemu dziecku jest inny probiotyk potrzebny. Dzieci karmione piersią inaczej, dzieci karmione modyfikowanie inaczej, dzieci urodzone naturalnie inne probiotyki, dzieci urodzone cesarskim cięciem też inne, więc ja tutaj nie będę promować, chociaż pewnie tutaj było widać wcześniej, ale to już nie chodzi o to. Ja tutaj mam akurat zamiennik, o, było widać, <laughs> ja tutaj akurat mam zamiennik Dicofloru, tak? Ale mówię, są te Vivomixy, Dicoflory, jakieś tam For Active, no różne różnice, ja różne przechodziłam, te biogaje, nie biogaje, nam akurat biogaja bardzo zaszkodziła, więc no, a jednym super pomaga, więc tak jak mówię, każde dziecko używa czego innego. My mamy 5 miesięcy i teraz będziemy jeszcze musieli przez kolejny miesiąc używać probiotyku, ponieważ córka teraz ma antybiotyk i koleżanka, która jest lekarzem, powiedziała mi, że dzieci dłużej odbudowują florę bakteryjną, więc dobrze jest jeszcze przez miesiąc po zakończeniu antybiotykoterapii używać probiotyku. Natomiast jak my w ogóle odstawiliśmy na 2 tygodnie probiotyk, to te kupki dziecka naszego bardzo się pogorszyły, więc używamy na razie, mówię, jednym dzieciom jest potrzebne, innym nie. Kolejna rzecz to jest witamina D. Ja bardzo polecam używać witaminy D, która jest lekiem, czyli albo Vigantol bądź Vigantoletten, nie pamiętam, w kropelkach, taki żółty i on jest bez recepty, albo Devikap, on jest akurat na receptę, tamten nam coś chyba szkodził, albo to jakiś zbieg okoliczności był, ten nam w ogóle nie szkodzi, ale tutaj też trzeba zaznaczyć, że o, mąż wraca. Trzeba zaznaczyć, że no on ma smak anyżu ponoć i nie każde dziecko to lubi. Tak więc chyba teraz już zakończę, bo mąż wraca z córką i następnym razem opowiem o jeszcze pielęgnacji i o ciuszkach, które warto mieć w wyprawce. Tak więc to by było na tyle. Dzięki i zapraszam na kolejne filmy. Cześć, pa!